Widzowie, czasy się trochę zmieniły i recenzję anime lepiej wrzucić jako shortsa lub TikToka, co zresztą sam robię. Albo lepiej zrobić już topkę 10 anime z danego gatunku i tyle. Jednak z racji tego, że lubię ten format, więc postanowiłem, że robię powrót do mojej ulubionej serii na kanale i będę tu wrzucać rzeczywiście wyjątkowe tytuły warte uwagi, o których wypowiem się dłużej niż tylko minutkę. Anime o pokojówkach, gdzie za dnia pracują w restauracji jako pokojówki, a po robocie biorą sprzęt i odpierdalają konkurencję. Nagomi to sympatyczna dziewczyna, która od dziecka marzy, aby zostać pokojówką, gdzie mogłaby rozsiewać swoją pozytywną energię i sprawiać klientom uśmiech. Jednak gdy w końcu spełnia swoje marzenie i zostaje pokojówką, okazuje się, że jest zupełnie inaczej niż to sobie wyobrażała. Czyli gnaty, hierarchia, przejmowanie terenów, w skrócie jej praca niczym się nie różni od mafii. Jak jest problem, wyciągają klamkę, cyk i nie ma problemu. Tak to dosłownie tu wygląda. To jakby ktoś połączył jakuzę, komedię, dramat i dodał do tego pokojówki. No zajebisty koncept. Z początku myślałem, że jest to poważny tytuł, gdzie problem będzie nieco głębszy, jednak widzowie, nie, nawet na to nie liczcie. Każda knajpa w Maid War to jak osobny gang z własnym klimatem, zasadami i kulturą. Na przykład, nie wiem, babki w strojach prosiaczków mają kosę z babkami, które reprezentują kafejkę księżniczek, tutaj jakieś kwiatuszki, kosa z barankami, albo sztama z dziewczyną reprezentującą kosmicznych najeźdźców. Czy jakoś tak. Nie wiem, pełno tego było. Widzowie, byłem w Akihabarze, czyli w tym samym miejscu, w którym dzieje się akcja w anime i dosłownie w tej dzielnicy jest od zajebania różnych pokojówek. Normalnie sznur babek, w której każda z nich zaprasza do kafejki i każda w innym stroju. A to oznacza, że promuje inną kawiarnię. I w tym anime jest podobnie, tylko może w jednej kwestii się różni, a mianowicie każda z tych pokojówek pod spódnicą ma gnata lub jakiś sprzęt. W sumie nie brzmi to zbyt dobrze. Największym plusem jest to, że to anime jest tak kurwa głupie, że aż nieprzewidywalne. Przez co może się wydarzyć dosłownie wszystko, serio. I widzowie, właśnie ten element zaskoczenia jest głównym powodem, dlaczego postanowiłem umieścić ten tytuł w anime, które powinieneś obejrzeć. Normalnie jest to takie 6-7 na 10, ale jeśli oglądasz anime od dłuższego czasu, przez co masz na koncie ponad 100-200 anime, albo jeszcze więcej, i znasz masę różnych tytułów, to często zdarza się, że jak oglądasz kolejne, to są dla ciebie schematyczne lub przewidywalne. Że o, to było już w tym, w tamtym, przez co wynudza, bo nie ma niczego nowego. A Akiba Maid War nie dość, że jest głupie, przez co nie masz żadnych oczekiwań co do tego, to w dodatku nie jesteś w stanie przewidzieć, co się stanie, bo tam może się wydarzyć dosłownie wszystko. No i najczęściej jest to jeden z głupszych scenariuszy. Żadne ecchi czy jakieś inne syfy, tylko anime, w którym rzeczywiście coś się dzieje, jest humor. Takie idealne anime na odmurzenie. Piąty odcinek i ten z baseballem jest moim ulubionym. Polecam.
奇跡を忘れて日々。
Wiem, że CGI, jak to można oglądać, jednak ten tytuł to idealny przykład, że anime CGI może zostać zrobione bardzo dobrze. Jednak nie będę przynudzał was, jak to grafika nie jest czarująca, bo ten tytuł znajduje się tutaj zupełnie z innego powodu. W Houseki no Kuni fabuła jest trochę skomplikowana, ponieważ opowiada o tajemniczej przyszłości, w której krainę zamieszkują nieśmiertelne klejnoty o ludzkiej postaci. Czyli można powiedzieć, że anime opowiada o kamieniach szlachetnych, gdzie każda postać to inny minerał.
a cechy zależą od rodzaju minerału, z którego są zrobione. Jak na przykład złoto, które jest pewne siebie i błyszczące. Czarny diament, najtwardszy ze wszystkich postaci, jest surowy, poważny i do tego bardzo silny. Każdy z nich ma za zadanie bronić się przed najeźdźcami z księżyca, którzy co jakiś czas atakują, aby rozbić ich ciała i zabrać ze sobą fragmenty. Siła minerałów jest określona za pomocą skali twardości i główna bohaterka Fos, czyli fosfolit, jest młodym i jeden z najbardziej kruchych minerałów, przez co pomimo ogromnych chęci nie nadaje się do walki, dlatego przydzielono jej inne, łatwiejsze zadania. Jednak tak łatwo się nie poddaje i postanawia to zmienić, więc mamy obraz, jak Fos chce się stać pożyteczny dla innych i próbuje działać. To, co wam przedstawiłem, to zaledwie wierzchołek góry lodowej, ponieważ w trakcie anime kompletnie nie wiemy, o co chodzi. Tylko mamy różne sytuacje, które trochę odkrywają to, co się kryje za tym światem i czym oni są. Przez co daje nam do zrozumienia, że ten tytuł skrywa coś o wiele więcej i szykuje się coś ciekawego. Z początku mamy obraz różnych sytuacji Fos i jej przyjaciół, gdzie poznajemy ich charaktery, jakie mają relacje, co robią i takie tam. I mimo tego, że początek skupia się głównie na rozmowach i spokojniejszych scenach, to oglądało się całkiem przyjemnie, ale ciągle krążyła taka nutka ciekawości, o czym to może być. A w momencie, gdy pokazali nam mniej więcej powód, dlaczego te skurwysyny z góry ich najeżdżają i połączyło się kropki, to miałem takie wow, że ciekawość i wczucie wzrosło dwukrotnie, ponieważ zamysł i koncept tego anime, to w jaki sposób został przedstawiony, jest bardzo interesujący. A wraz z czasem historia odkrywa coraz więcej tajemnic i zaczyna poruszać głębsze, filozoficzne tematy. Zastanawiam się tylko, dlaczego to anime jest takie underrated pomimo tego, co oferuje. Możliwe, że ludzie już są przyzwyczajeni do tego, że jak widzą CGI, to z automatu odpuszczają. Poszperałem sobie trochę na ten temat, aby dowiedzieć się, jakie studio to robiło i czy będzie szansa na kontynuację, bo potencjał jest. Więc sobie czytałem na ten temat, zobaczyłem, że jest na podstawie mangi, poczytałem i okazało się, że manga jest kurwa lepsza i jeszcze bardziej mroczniejsza niż anime. Natomiast w tej adaptacji CGI wraz z konceptem postaci zdecydowanie pasuje. Inne tytuły powinny brać z tego przykład, jak powinno wyglądać anime CGI.
大丈夫さ、勇気満点ドアの向こうに。
Dobra, mieliśmy komedię, ambitny tytuł z ciekawą fabułą, to teraz coś spokojniejszego, a nawet trochę smutniejszego, czyli anime o czterolatku, który mieszka sam. Kotaro na pierwszy rzut oka to dość specyficzny dzieciak. Ma swoje zasady, których mocno się trzyma i w dużej mierze chce być samodzielny, jednak pomimo wieku wypowiada się formalnie oraz dość dziwnie okazuje swoje emocje, co zresztą to, jak jest narysowany i mimika jego twarzy mówi sama za siebie. Po wprowadzeniu się do nowego mieszkania, Kotaro puka do drzwi swojego sąsiada imieniem Karino. Przedstawia się, mówi, że teraz będzie mieszkać obok i wręcza mu paczkę chusteczek. Może brzmi to dziwnie, ale w Japonii mają taki zwyczaj, aby po wprowadzeniu przywitać się z sąsiadem i dać mu drobny prezent taki jak właśnie ten. Ponieważ ten drobny gest to wyraz uprzejmości, dobrego wychowania i pokazania chęci budowania dobrych relacji z otoczeniem. Taki drobny gest świadczący o kulturze. Każdy widząc czterolatka mieszkającego sam budzi zainteresowanie I w tym również Karino, który postanawia bliżej go poznać oraz w razie potrzeby być obok niego. I tak mamy obraz Kotaro, który próbuje sprostać codziennym sytuacjom dorosłych na swój sposób, gdzie mamy sympatyczne chwile z jego życia, z jego sąsiadami i takie tam. Jednak pomimo tego, że wygląda kolorowo, to również mamy tą ciemną stronę związaną z jego przeszłością, która wyjaśnia okoliczności, dlaczego mieszka sam jako czterolatek. Przez co wraz z historią, Karino, który jest mangaką żyjącym sam, zdaje sobie sprawę, że zbytnio się nie różni od tego dzieciaka. Dlatego w wielu sytuacjach rozumie jego zachowanie, a nawet próbuje mu pomóc. Pomimo tego, że jest wycofaną osobą, która normalnie gdy usłyszałaby, że ktoś potrzebuje pomocy, to zignorowałby fakt i poszedłby najdalej jak się da. Przez co w niektórych sytuacjach robi się cieplutko na serduszku, gdy postanawia to zmienić i dać coś od siebie, czego wcale nie musiał. A jak dowiadujemy się, co ten mały w życiu musiał przejść, to tym bardziej. Jednak co najciekawsze, pomimo tego, że jest to czteroletnie dziecko, które chce być samodzielne, co nie do końca mu się udaje, to również potrafi pomóc dorosłym i w tym również Karino. A nawet powiedziałbym, że potrafi otworzyć mu oczy. Bo to również historia o tym gościu, który też sobie zbytnio nie radzi w życiu i ma problemy z tworzeniem mangi. A dzięki Kotaro wyrywa się z monotonnej rutyny jakąś nową sytuacją. Uświadamia mu, jak ważne są relacje oraz emocje, pomimo tego, że sam chodzi z kamienną twarzą i nie wiadomo, co tam ma w głowie. Więc nadaje temu gościowi barw, przez co ma lepszy nastrój, który wpływa pozytywnie nie tylko na jego pracę, ale i na codzienność. Nie powiedziałbym, że jest to taka kreowana relacja ojca z dzieckiem, ale zdecydowanie coś w tym jest. W sumie tak pomyśleć, to ciekawa jest ta relacja. Normalnie chodzą razem na zakupy i do łaźni. Czyli chłop znalazł sobie trochę młodszego ziomka, który sięga mu, nie wiem, do kolana. Podoba mi się również w tym to, że Kotaro nie jest jakimś bachorem z wyjebanym ego, który wszystko chce robić sam. Chce być samodzielny, to fakt, i stawiać czoła wyzwaniom, ale jeśli rzeczywiście czegoś nie potrafi, to nie ceni sobie dumy ponad wszystko, tylko normalnie przyjdzie z prośbą o pomoc. Potrafi zachować się dojrzale, ale również ma cechy jak każde inne dziecko. Ogólnie fajna postać, nie miałem czegoś takiego, że mnie wkurwia lub coś, a nawet wręcz przeciwnie. Przez to, że jest specyficzny i wygląda, jakby miał autyzm, to staje się jeszcze bardziej interesujący. Naprawdę, fajna bajka, widzowie, polecam.